Cześć, z tej strony Adrian Puszer, allmobile.pl. W tym odcinku pokażę, jak złożyć podpis na dokumencie handlowym. Na początek stwórzmy przykładowy dokument handlowy. Uruchamiamy moduł dokumenty, naciskamy przycisk Nowy i wybieramy, dla którego klienta stworzymy dokument handlowy. Następnie wybieramy typ dokumentu i w tym wypadku będzie to ZA. Dodajmy kilka produktów do dokumentu. Wystarczy. Teraz naciskamy na ikonę koszyka w prawym górnym rogu ekranu. Znajdujemy się w podsumowaniu naszego dokumentu. Przesuńmy ekran do trzeciej zakładki, gdzie możemy dodać podpisy do dokumentu handlowego. Podpis może złożyć zarówno przedstawiciel handlowy, jak i klient. Naciśnij na strzałeczkę w obszarze podpisu klienta, a pojawi się pole, gdzie złożysz podpis na ekranie smartfona. Możesz tego dokonać za pomocą palca lub rysika. Gotowe. Naciśnij Akceptuj. Powtórz operację również dla przedstawiciela. Gotowe. Jeśli tylko potrzebujesz, możesz zmienić podpis, ponownie klikając na strzałeczkę. Mało tego, jeśli się pomylisz podczas składania podpisu, to korzystając ze strzałeczki powrotu, możesz cofnąć ostatni ruch. Pamiętaj, każde oderwanie palca czy rysika rozpoczyna nowy ruch. Podpisy złożone, więc możemy zatwierdzić dokument, rozwijając menu w prawym górnym rogu ekranu i naciskając przycisk Zatwierdź, a następnie przycisk Nie w komunikacie o rozliczeniu. Podpisy zostają zapisane wraz z dokumentem i znajdują się na wydruku dokumentu oraz w generowanym z dokumentu pliku PDF. To wszystko. Do usłyszenia!